Sieć ciepłownicza, energia odnawialna w mieście.
A district heating network can supply energy to individual houses, city buildings, or business parks.
Sieć ciepłownicza może zaopatrywać osiedla mieszkaniowe, budynki komunalne i usługowe oraz strefy przemysłowe.
Made of several boilers, in some instances coupled to a cogeneration facility, the heating pump provides a solution for many everyday needs.
Wyposażone w kilka kotłów źródło ciepła, najczęściej połączone z jednostką kogeneracyjną, pozwala na spełnienie wielu codziennych potrzeb.
Each building is connected to the network via a substation that acts as a conventional heating pump, thanks to its heat exchanger.
Każdy budynek jest przyłączony do sieci poprzez węzeł cieplny, który odgrywa rolę klasycznej kotłowni dzięki wymiennikowi ciepła.
The buildings are connected as soon as the heating network is installed, or at a later stage, depending on the network's future expansion.
Przyłączanie budynków odbywa się w momencie powstawania sieci ciepłowniczej lub później, w miarę jej rozbudowy.
The energy distributed by the heating network is used, among other things, to heat homes and to provide hot water.
Energia, której dystrybucja odbywa się poprzez sieć ciepłowniczą, służy m.in. do ogrzewania mieszkań i dostarczania ciepłej wody użytkowej. Sieć składa się z podwójnych rurociągów podziemnych, naziemnych lub w technologii kanałowej.
The network comprises a dual underground pipe system. One transports hot water from the plant to the delivery points.
Jeden rurociąg służy do przesyłu ciepłej wody ze źródła do punktu dostawy, drugi zaś do jej powrotu.
The other carries the water in the opposite direction. On the outward journey, the temperature ranges from 90 degrees Celsius to 180 degrees Celsius, while the return temperature is generally between 80 degrees Celsius and 100 degrees Celsius.
Temperatura zasilania wynosi od 90 do 180 stopni Celsjusza, natomiast temperatura powrotu waha się od 80 do 100 stopni Celsjusza.
The buildings connected to the network are provided with a reliable source of heat.
Budynki przyłączone do sieci mogą liczyć na gwarantowane, niezawodne dostawy ciepła.
The substations do not give off any emissions, dust, or odors, and operate without any fuel, thereby ensuring hazard-free operation for users and the environment.
Węzły cieplne nie wytwarzają dymu, pyłów ani zapachów. Funkcjonują bez paliwa, a więc są bezpieczne dla mieszkańców i środowiska.
Concentrating heat production on a single site replaces household boilers that often generate pollution.
Skupienie produkcji ciepła w jednym zakładzie zastępuje indywidualne instalacje grzewcze, często szkodliwe dla środowiska. Umożliwia to korzystanie na dużą skalę z energii odnawialnej, np.
Such a solution also provides an opportunity for the large-scale use of renewable energy, such as biomass or geothermal energy.
z biomasy lub energii geotermalnej.
With central heating source operating a multi-energy network, heating networks are able to offer highly competitive operating costs at all times.
Dzięki scentralizowanym źródłom ciepła korzystającym z różnych paliw, sieci ciepłownicze stale oferują konkurencyjne koszty funkcjonowania. Obiekty przemysłowe również mogą korzystać z sieci, która zaopatrzy je w ciepło.
Industrial sites can also connect to the network for all their process heating and energy requirements.
W sytuacji, kiedy instalacja i utrzymanie sieci oraz odtworzenie urządzeń jest zapewnione przez firmę ciepłowniczą, sieć jawi się jako rozwiązanie efektywne ekonomicznie i trwałe.
As the contractor covers the cost of the installation, build, and maintenance, heating networks are both sustainable and cost-effective solutions.